Jesteśmy już w domu i wydałyśmy trzysta złotych. Poszalałyśmy trochę na zakupach. Hejka, dzisiaj pójdziemy do Biedronki, do Lidla i będziemy kupować co Małgosia?
Prezenty, coś innego.
Jej! Bierzemy jedne tiktaki dla babci. No myślę, że jedne, bo to jest paczka X X L. Babcia bardzo lubi tiktaki, więc się ucieszy za siedem złotych.
Ja tak się przestraszyłam, a to się rusza jeszcze. Jakoś dziwnie.
Ej, to jest mega tanie, za piętnaście złotych jak na oryginalne Lego, mega tanie.
A drugie jest pięćdziesiąt procent taniej.
No szkoda tylko, że my już nie zbieramy Lego.
No i są słabe wzory ogólnie, tylko takie dwa.
No tylko po jednym, jeden Lego Friends, jeden Lego Duplo, jeden Lego coś tam.
I duplo.
Ej, to jest w ogóle mega cute, ale to jest w ogóle drogie, więc nie, nie chcę tego, bo to jest w ogóle tutaj drożej niż zawsze. Yy, ale to jest takie coś, bo ty mówiłaś, że chciałabyś coś D I Y. A to jest takie coś, że właśnie się robi D I Y, takie mini jedzenie. I na przykład do swojego mini domku mogłobyś to dać. Tylko że to kosztuje tyle samo co twój domek.
Nie, wolę jakieś większe, że... O, no właśnie.
No. Kupujesz tą czapę?
Nie wiem, bo jest za cztery dychy.
No właśnie trochę droga, ale z- zrobiliśmy zdjęcie, więc możemy na internecie sprawdzić, czy z tej samej firmy, czyli z firmy y, Wittchen.
Ale śmieciówka.
Polecamy firmę Wittchen, jest mega puszyste, pluszowe.
Zostaw, mam dużą czapkę, żonę, męża.
<laughs> Sorry. Kupujemy tacie X X L cornflakesy? Pytam Małgosia serio teraz, bo tata je uwielbia. Albo nie, bo tata woli podróby, bo mówi, że są tańsze.
Mówimy babci?
<laughs> Kupujemy babci taką czapkę. Babcia chodzi w takich y, beretach, nie w czapkach.
Bereta.
A...
Ja nie wiem w sumie, czy to kupować.
Ja też nie wiem, ale teraz, teraz...
Bo, bo babcia się mnie pytała, co chce.
Małgosia, nie kupuj bez konsultacji z mamą.
No właśnie, tylko boję się. Zrób zdjęcie czapeczki.
Ja już ci zrobiłam zdjęcia czapeczki. Z firmy Wittchen.
No rób te zdjęcie, co nagrywasz?
A zrobiłam!
Jeszcze raz.
No zrobiłam!
No ale samej czapki.
No zrobiłam zdjęcie czapki.
Nie, zrobiłaś mnie z czapką.
Hahaha, <laughs> tak naprawdę.
A tak wyszła sesja zdjęciowa z czapką.
Tutaj jest za dwadzieścia złotych albo za pięćdziesiąt, nie wiadomo. Ale i tak nawet za dwadzieścia to się jakoś <laughs> szczególnie, tak, jakoś szczególnie się nie opłaca, bo tam jest jedna maska.
A ty nagrywasz. I kupimy tacie?
No możemy w sumie, mu, ale po co mu samochodzik? Ile to kosztuje?
Okej,
To jest za trzydzieści dwa złote.
okay, idziemy do kasy.
Coś ty z jednymi tiktakami?
No?
Przecież w Biedronce nie będzie wiele więcej rzeczy. Mógł dwieście czterdzieści osiem i cztery grosze. Musimy coś jeszcze kupić komuś. Wieniec adwentowy za pół ceny. Czemu my jesteśmy na pieczywie, skoro pieczywo się zeschnie do za dwa tygodnie?
Nie wiem, czy nie kupić sobie tego donata.
Donaty, a ja nie mogę. Nie, masz nie kupować. Dobra, żartuję, no możesz sobie wziąć. Ja nie mogę. Yy, cztery.
Bierzemy pół metra kinderków.
To dla cioci, babci i rodziców, czyli po sześć.
I jeszcze dla mnie.
Nie? No a ty dostajesz dużo rzeczy na święta, a to jest od nas.
Ej! Ale mówię, że ja lubię kinderki.
No to kupię ci osobno.
Okej.
Nie pół metra. Kilka.
Okay.
Dobra, to będzie po sześć dla nich, okej? Bo jakbym tobie jeszcze dała, to by było nie, nieporówno, bo by trzeba było podzielić dwadzieścia cztery kinderki na pięć osób.
Okej. Okay.
Madzia.
Kupiliśmy jedne dla mamy, jedne dla taty, jedne dla babci, dwie dla babci i jedne dla cioci, bo babcia bardzo to lubi.
Dwie dla babci, jedna dla cioci. Takie mini biszkopty, bo nie zawsze są.
Zdrowe. Z trzech składników tylko. Jedno nasz, jednak nasza babcia będzie mieć i mamę, i dziecko.
Ja to wymyśliłam.
Tik-tak. No ty. Hop. I idziemy. Chodźmy.
Mam same jedzenie.
Okej, jesteśmy już w drugim sklepie, czyli w Biedronce i kupujemy dla mamy perfumy z Adidasa. Yy, są chyba za dwadzieścia dwa złote, z tego co kojarzę, może przecena.
Tak.
No, no to za dwadzieścia dwa złote.
Mam takie same i mam, mam, mojej mamie się bardzo podobają.
Ja też mam takie same, tylko że ja mam y, inny odcień zielonego.
Masz inny, a ja mam taki sam.
Ja mam od trzech lat w ogóle, ja kiedyś mi przeterminowały, ale dalej je mam, więc dalej je trzymam.
Mam taki sam. Ja od dwóch.
Więc kupujemy naszej babci też takie szczoteczki do zębów, bo ona to prosiła i są trzy sztuki za siedemnaście. Wybrałyśmy takie lepsze, bo na przykład tutaj są dwie sztuki za trzy złote, więc wzięłyśmy porządniejsze.
<laughs> To jakieś badziewie kompletnie.
No i teraz patrzymy, co jeszcze kupimy. Hmm.
No jedzenie.
Na jedzenie, ale też pójdziemy na rzeczy kąpielowe, ale mnie oczy szczypią.
Kąpielowe?
No, coś takie, że tam są jakiś szampon, nie wiem w sumie.
A. Dla kogo? Madzia chciałaby na święta pieluchomajtki.
Bo przed chwilą reklamowali w tym oto głośniku, który mówi i strasznie głośno.
Strasznie głośno.
A okej, a więc patrzcie, mamy tutaj takie herbaty, yy, nasze ulubione naszej mamy i ulubione naszej cioci po dwie sztuki.
Dla mamy i cioci.
A babcia takich nie lubi, ani tata?
Nie.
No dobrze, i sprawa.
Dla taty nic nie kupiliśmy jeszcze.
No właśnie, w tym jest problem. W tym jest dość duży problem. Więc trzeba będzie mu coś... Ale ten wózek jest skrzypi. To się nie skrzypi, tylko się zacina. No, płatki Julia Żugaj.
Kupimy tacie?
To są chyba dziesięć groszy tańsze niż w Lidlu, bo w Lidlu były chyba za dziesięć pięćdziesiąt. Patrz, jakie squishy. A to w ogóle nie wygląda jak Julia Żugaj.
Po co? Mam wyzwanie od ciebie. Dla...
To jest w ogóle ona? Patrz.
Mam wyzwanie dla ciebie.
On ma... Ej, ona ma takie dołeczki jak czarny N B A.
Mm, mają meczyk.
He.
Madzia, mam wyzwanie, pocałuj ją w usta.
No. No nie, bo inni będą to później brać, będą tam moje zarazki. No nie, bo to, to są zarazki tamte.
Będę mieć popularne płatki.
Yy, dwie? Tak.
Maltanek, tak.
Maltanków dla taty po dwa osiemdziesiąt dziewięć. Coś jeszcze bierzemy? Dla kogoś jeszcze?
No.
One są dobre, możemy komuś jeszcze wziąć.
Możesz mi kupić, bo ja lubię.
Przed chwilą spotkaliśmy mamę.
Okej, Madzia mówi, że możesz mi kupić.
Nie mogliśmy zdradzić, że nagrywam odcinek. Myślę, że jej coś kupię.
Madzia!
No.
Madzia, mówi, że mi możesz kupić.
No dobra, to nie będę kupować, jak jestem z tobą.
No to ty nic nie kupujesz.
No. Szukamy. Jakiej czekolady?
Z migdałami, ciemno.
Dobraliśmy miliony rzeczy. Ale mama jest zaraz obok nas, więc nie możemy za bardzo jej pokazywać tego.
Pokażę wam wszystko w domu. Pokażę wam w domu.
Pokażemy w domu. dwieście czterdzieści osiem i cztery grosze. Okej, w Biedronce zapłaciłyśmy dwieście czterdzieści osiem złotych, mega dużo. W domu wam pokażemy te rzeczy wszystkie, bo w większości nie pokazaliśmy. Słuchajcie, jesteśmy już w domu i wydałyśmy trzysta złotych. Dla mnie to jest niepojęte, ale zaraz pokażemy wam wszystko, co kupiłyśmy. Już nie mogę się doczekać.
Tutaj mamy te półlitrowe Kinder Cardsy, w sensie nie Kinder Chocolate, po prostu kinderki zwykłe. I patrzcie, teraz zobaczyłam, że tutaj jest jakiś statek z tyłu, to możemy wyciąć i takie zrobić dla beki trochę i nie wiem, może komuś damy, no bo tak to, nie wiem.
Każdemu dołożyłem po cztery, po sześć.
Tak, po sześć kinderków, ale to widzieliście, a nie widzieliście wielu rzeczy, między innymi tych Mikołajów. Kupiliśmy właśnie każdemu, bo te, y, każdemu, czyli babci, cioci i rodzicom, bo dla tych czterech osób kupujemy prezenty właśnie. Y, no i patrzcie.
Więc cztery Mikołaje.
Cztery Mikołaje tutaj, wszystkie są takie same.
Takie same, żeby nie było dyskryminacji.
Były przecenione z chyba dwóch złotych na złoty sześćdziesiąt czy coś takiego.
Nie wiem.
Małgosia mi kupiła jabłuszka, więc bardzo się cieszę.
Sześć paczek.
<laughs> Sześć paczek, dziękuję bardzo. Więc też, chociaż jeszcze będę musiała sobie trochę na nie poczekać do Wigilii, no ale i takie dostanę, więc się cieszę. Już na y, zapas. Y, takie biszkopty, czyli
Cztery takie paczki, bo nasi rodzice, pamiętam, że kiedyś to jedli, więc...
było przecenione z czterech złotych na dwa ileś, jeżeli się kupi dwie sztuki, więc wzięłyśmy jakby parzyście cztery sztuki, żeby była, y, jakby się wliczyło w tą promocję. No generalnie niektóre rzeczy tutaj są gdzieś wymieszane, dlatego nie będziemy po prostu od razu wszystkich z tej samej kategorii wyciągać specjalnie.
Jeszcze kupiłam sobie chipsy, ale właśnie je, je jem.
A ja sobie też kupiłam jedną rzecz i może nagram na to z tym shortsa, chociaż u mnie z shortsami to ostatnio słabo wychodzą, ale dlatego trzeba kombinować z tymi shortsami, no bo jak się tak nie wybijają, no to trzeba wymyślić coś, co się w miarę wybije, żeby podtrzymać zasięgi, bo jak mi spadną, to później, wiecie, trzeba kombinować, żeby je przewrócić, bo inaczej nigdy się nie przewrócą same siebie. Dobra. Czekolada mleczna, Allegro. Nie, to nie jest sklep internetowy <laughs> Allegro. Ym, tylko to jest po prostu zbieg okoliczności.
Firma biedronkowa.
Yy,
Było kup tam dużo procent, znaczy z trzech złotych na dwa, jeśli się kupi pięć.
jeśli, przy zakupie pięciu sztuk, więc no kupiliśmy oczywiście pięć sztuk.
Takich samych.
Yy, nie wiem, jak to rozdzielimy, no bo osoby mamy cztery, a sztuk pięć. Yy, trzeba coś wykombinować, ale to później. Może tacie damy dwie sztuki, bo tata ma mało rzeczy.
Okej.
To jest myśl. Chociaż, o, tutaj właśnie rzecz dla taty, sezamki, trzy paczki, bo generalnie było mega dużo przecen.
Kupiłyśmy sześć, ale trzy są no jakby na teraz.
Tak, było mega dużo przecen, że przy zakupie iluś tam rzeczy jest przecena i dlatego na przykład sezamki kupiliśmy w tylu sztukach, bo przy zakupie trzech była przecena. Maltanki akurat nie były na promocji, ale nasz tatuś je uwielbia, więc mu kupiliśmy, a to zresztą akurat w sumie widzieliście. Generalnie mam tutaj też herbatę, ale to w sumie też widzieliście. W ogóle, jak chcecie odcinek z pakowania tych prezentów, to koniecznie napiszcie w komentarzu i subskrybujcie oczywiście ten kanał. Perfumy to też widzieliście w sumie. Snickersy, Snickersy i Twixy, tego chyba nie widzieliście. Było dwa plus jeden gratis, można było mieszać, więc wzięliśmy dwa Snickersy, bo były tylko dwa Snickersy. I w sensie to są trzy paki, czyli dwa trzy paki i jeden taki trzypak z Twixów. Twixy będą... Twixy będą dla Małgosi do szkoły. No a to damy komuś pod choinkę, więc dajemy do tych tutaj rzeczy.
Chyba mamy i tacie.
Okej, a to tutaj gdzieś sobie Małgosia odłoży, żeby się nie mieszało z prezentami. W sumie ja też mojego No Rusha sobie odłożę, żeby nie trafił do prezentów przypadkowo. Szczoteczki. Yy, może już widzieliście chyba, ale nie widzieliście tak z bliska.
Pokazywałyśmy.
To są po prostu Colgate. Takie porządne dość, mi się wydaje. My z takiej tylko korzystamy. Tu są trufle. One nie są na prezent, prawda? Chyba nie są.
Mm, są.
Są?
Dla mamy i taty. Znaczy na pewno dla mamy.
A, na siebie pewnie wziąłem trufle, a chociaż myślałam, że Małgosia akurat to kupiła dla siebie. A kasztanki też są na prezent?
Mhm.
Ło, ja myślałam, że ty dla siebie też kupiłaś te cukierki.
<laughs> Tak dużo.
No właśnie się zdziwiłam troszkę, ale też czasem tak mam ze słodyczami, że tak lubisz sobie dużo kupić. E, tutaj mamy taką <laughs> kolejną herbatę ze słoniem. E, wielka filozofia. O, i tutaj mamy piankę do golenia dla taty. Co mama w sumie nam powiedziała.
Jedyna duża rzecz dla taty.
Jedyna duża rzecz dla taty, dokładnie.
Oprócz jedzenia.
Ej, w ogóle kiedy my to będziemy pakować, bo ja już się ekscytuję, bo my to już chciałam mieć spakowane w sumie. Tak właśnie.
Ja jakoś nie lubię pakowania. Ja lubię od, jak odpakowują.
No. No to tak, <laughs> no to wiadomo, ale chciałabym już mieć to zapakowane. To może na przykład w ten weekend. Też dobre, raczej nie.
Nie.
To w przyszłym?
No.
No to na ostatnią chwilę, dobra, czyli na ostatnią chwilę będziemy po prostu to robić. No, <laughs> tutaj mnie trochę pogięło w sumie, ale bo mama akurat była przy tym dziale i brała sobie jedno takie chyba albo dwa i spytałam się jej, czy to lubi. Ona powiedziała, że tak. Więc w moim akcie desperacji, jak nie wiedziałam, co jej kupić, to wzięłam po prostu tyle paczek, ile tam było tego. To jest chyba sześć paczek. W ogóle dzięki wam, dzięki temu, że mam pieniądze z YouTube'a, chociaż ostatnio te pieniądze są marne w porównaniu do tego, co było kiedyś. Chociaż nie, no nie marne tam. Mm. Tam powiedzmy dwa razy mniej, albo czasem nawet więcej niż dwa razy mniej, no to to nie jest już bez przesady, że nie jakoś marne. Ale są wiele mniejsze niż zwykle, ale jednak te pieniądze, które kiedyś zarobiłam, nie wszystkie wydałam, dlatego dzięki wam mogę <laughs> kupować rodzicom drogie prezenty, bo wcześniej to by nie, nie byłoby stać, żeby trzy stówy kurde w sklepie wydać. Masakra, ale faktycznie nawet na ceny nie patrzyłam. <laughs> Tutaj są te jabłuszka, co ma mamusia dla mnie, to dam do prezentu, bo to jest prezent dla mnie. Tutaj jest kolejny Mikołaj. <laughs> No, ten czwarty.
Rzecz się na mnie chrupie.
Nie, mamusia, nie będziemy takich rzeczy nagrywać.
No Macie, no nie moja wina, że chrupie.
No dobra, ale nie kupimy. Okej, słuchajcie, a więc kupiliśmy również dla taty czekoladowe ptasie mleczko. To była kolejna rzecz z serii kup ileś tam, zapłać ileś tam. Także kupiliśmy dwie sztuki, bo od dwóch była promocja yy, i obie będą właśnie dla taty. Może sobie jeszcze to posegregujemy, jak się nam będzie nudzić, yy, po prostu na osoby, co dla kogo.
On ma... Ogólnie on ma urodziny dwudziestego szóstego grudnia, więc jedne będą na urodziny, jedne na święta.
Tak, dokładnie, a te, co będziemy pakować, to będą tylko na święta, więc yy, ta, tamte po prostu schowamy do szuflady gdzieś. Yy, tutaj są znowu te biszkopty, no bo mówiłam, że kupiliśmy cztery sztuki. Yy, tutaj mamy sezamki kolejne, no sezamków to kupiliśmy sześć. Chociaż może damy tacie na przykład pięć, a dla siebie jedne, bo my aż takich nie lubimy, a to to ma serio mało rzeczy w porównaniu do innych.
Zobaczymy.
I myślę, żeby tak zrobić. Na razie wstępnie tak zrobię, najwyżej dla siebie możemy dokupić. A na razie nam wystarczy jedna paczka. Tak skromnie. <laughs> Kolejna jabłuszka. O, i kolejne to. No mówiłam właśnie, że wzięłam tego nie wiadomo nawet ile. O, i takie. To jedno damy dla mamy, jedno dla taty, bo oni oboje...
Nie, mówiłam, że oba podpiszemy dla rodziców, bo nie wiem, kto który lubi bardziej.
A, dobra, no to podpiszemy to po prostu oba dla rodziców. I w ogóle tyle tego jedzenia, że masakra, ale myślę, że dzięki temu rodzice nie będą musieli robić już takich, już takich zakupów przekąskowych nie będą musieli robić, co nie?
Robię miniaturkę?
Yy, tylko jakieś tam chleb i takie rzeczy.
A jeszcze. Jeszcze z Lidla.
A to są z Lidla, no to, to z Lidla to chyba wszystko widzieliście, co nie?
Ale był, żeby był większy efekt.
No i tak wyłożę, że są te tiktaki, duże, małe, są te biszkopciki, to tych biszkopcików w ogóle też jest dużo mega. Aha, i tyle tylko. To my zapłaciłyśmy pięć dych, a jeszcze sobie donata kupowałaś. Yy, no to tyle w sumie. A więc to już tyle w tym odcinku. Mam jeszcze pomysł, że każda z tych, każde z tych rzeczy posegregujemy osobno rzeczy od cioci, babci i to po prostu pochowamy już do jakichś toreb, a później będziemy dopiero opakowywać papier, a nie wiem kiedy, ale na razie do toreb. O, y, dla jednej osoby jedna torba, żeby już poglądowo wiedzieć, ile mamy co dla kogo, bo jeszcze będziemy dokupywać rzeczy oczywiście, bo to były takie dodatki.
Za tydzień, nie, za dwa dni jedziemy do Action.
Tak, i tam na pewno też coś kupimy, także bądźcie na bieżąco z naszym kanałem. Proszę was.
Jak z naszym.
Subskrybuj.
Mój jeszcze, rude konto, zapraszam.
No, na, z naszymi kanałami. Proszę was, yy, oglądajcie moje filmy. A jak nie chcecie oglądać, to napiszcie, jakie byście oglądali. Bo ja nie mogę, yy, ja muszę yy, mieć, yy, musi mi się to wybić, bo jak mi się zwrócą pieniądze, jak ja mam zarobić na prezent? Dobra, to jest odklejka, nieważne. <laughs> Dobra, żartowałam, chociaż i tak fajnie by było, jakbym miała takie zasięgi jak kiedyś. No ale w każdym razie to tyle w tym odcinku. Dajcie lajka, dajcie suba. No i pa!